Cześć piękna! Właśnie przygotowuję kolejne pudełeczka szczęścia. Pudełeczka, które trafią do cudownych kobiet. E, chcę Ci pokazać, jak takie pudełeczko wygląda. Tutaj jest, słuchajcie, e, cały opis wszystkich produktów, które znajdują się w pudełeczku. Projekt rusza już w środę, więc no dzisiaj, słuchajcie, e, multum pracy, bo mam tych pudełek troszeczkę tutaj, słuchajcie, do przygotowania, e, żeby wysłać e, dla każdej z Was. Chcę zdążyć, żebyście, żeby dostarczyć Wam te produkty do, do środy. Więc jutro rano wrzucam do paczkomatu. Już, już nie mogę się doczekać, kiedy otworzycie te pudełeczka. Każde spersonalizowane pod potrzeby Twojej skóry. Każde inne, każde indywidualne i to jest piękne. Niebawem ruszamy z projektem. Jeszcze mamy trochę czasu, więc jeżeli czujesz, że też chciałabyś wziąć udział w takim projekcie, w którym rozkochasz siebie w sobie, w którym poczujesz się wyjątkowo, w którym poczujesz się jak, jak taki piękny łabędź. Pomagamy w tym projekcie zmienić się z takiego kaczątka skromnego w pięknego łabędzia i to jest piękne, słuchajcie. Więc jeżeli jeszcze nie masz takiego pudełeczka spersonalizowanego pod potrzeby Twojej skóry, w którym znajduje się dwanaście próbeczek, to daj znać, a ja wyślę do Ciebie taki, takie pudełeczko szczęścia. Jedynym kosztem to jest koszt przesyłki plus przygotowanie, to jest dwadzieścia złotych. A próbeczki, cała reszta, cała zawartość, to bogactwo, które tutaj mam dla Ciebie, jest za darmo ode mnie w prezencie. Więc jeżeli jeszcze nie masz takiego pudełeczka, nigdy nie używałaś produktów Mary Kay, a chciałabyś coś zmienić w swojej skórze, w swoim wyglądzie, poprawić, e, nauczyć się pielęgnować, uczy-, nauczyć się myć buźkę, to zgłoś się do mnie, zostaw serducho w komentarzu, a ja odezwę się do Ciebie. Pozdrawiam, pa pa!